Patrz, jak on tupta baby krokami, ten kotek. No, zjedliśmy cheesecake'a z Krzysztofem. I jesteśmy teraz na takiej najbardziej imprezowo nocno-klubowej dzielnicy.
Idź no, bo to jest Bintang Street.
No, Bintang Street. Tylko, ojejku, ale mi się odbija tym cheesecake'iem, za dużo go zjadłem, mój brzuszek jest pełniutki. <laughs> Tylko nie widzę tych klubów jeszcze, jak mam być szczery. Czy są centra handlowe?
Pamiętaj, tu będzie mniej klubów alkoholowych.
Co?
Tu będzie mniej klubów alkoholowych, bo tutaj 70% populacji nie pije alkoholu.
Prawda?
Więc to kluby z alkoholem i tak dalej to będą dla turystów i tych innych mniejszości.
Ale tu jest, tu jakby turyzm tutaj całkiem nieźle jest.
Tutaj bardziej
Więc spodziewałbym się, że i tak będzie, nie?
coś będzie, ale nie będzie tego dużo.
Krzysztof?
Nie cóż.
Krzysztof ma marzenie.
Chcesz przyjść na kebaba?
Retro Cafe. O, kebabsik tutaj, a już dzisiaj zjedliśmy jednego kebabsika. O, ale tutaj wielkie mięcho.
Dobra, chodź do przodu. To jest sklep z Japonii.
Możemy wejść. Ale Klaudia, ja, ty i ten kebab.
Idziemy tam.
O Boże, no dobrze. Neon ze stopą. Czekaj. Neon ze stopą.
Natalka.
No tak, idziemy, idziemy. Już, już. Krzysztof, nie chciałeś tu wejść?
Dlaczego wchodzimy do sklepu, z którego przedmiotu nie weźmiemy?
Po to, by pooglądać.
Możemy. Kupię.
Co?
You have to let them free. Those are Mr. Quackers.
The ultimate quackers. Look at how fluffy they are. Oh my god. They so fluffy. Oh my god. Even ma jajeczko na głowie. Oh my god, Krzysztof.
Dla swobody. I to jako półksiężyc. Chodźmy na górę.
Pieróg.
Na górę.
Idziemy na górę. Idziemy, idziemy.
To jest najcieńsza winda, jakiej kiedykolwiek jechałem.
Jaka?
Najcieńsza.
No, są to cienkie schody. Jakby ten sklep jest większy na zdjęcia.
Jezus, moje oczy widzą coś cudownego. Fejkowe Lego, to jest jedna rzecz, ale...
To w ogóle do malowania samemu takie płaskie no.
Tak?
O Jezu, patrz. Patrz na tego potwora fioletowego.
Lisek. I on jest taki mięciutki.
Co nie?
Jejku.
To są lepsze jakościowo zabawki. Ale to są ciul tańsze niż u nas.
Tak. Jakby 40 zł za takiego pluszaka, to... Krzysztof, ale miałeś takiego może brokuła?
Ale
Kalafiora. Przepraszam, panie kalafiorze.
to jak on jest zmęczony.
Ja wiem, kto jeszcze jest zmęczony.
Męcen.
Tak. Pup, pup.
To dla ciebie, Jakubie.
Puzzle tarasu, tego tarasu, tramwaju.
To dla ciebie.
Kola. Uuu.
Tak, no. Lewo tak.
Krzysztof, uśmiechnij się. Mam to. Idziemy na górę.
A, to są te super, czekaj.
Krzysztof, no to zmieścisz.
Czekaj, nie? Nie, nie, ja ci to pokażę nie robię.
Nie, ja chcę to. Coś tutaj to... Krzysztof, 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 czekaj. Czekaj, nie, nie, nie. Przychodzi baba do lekarza, a ty mówisz, a co? I co?
Ty normalny jesteś?
Krzysztof. A lekarz też baba! Weź mi pomóż zdjąć. Zdjąłem sobie sam.
A to do swobody. Wszędzie są te rekiny tutaj.
Patrz, Wojtek.
Gratis. Wojtek! A idziemy dalej. O, karabiny i to tak całkiem. Swoją drogą wiesz, że Lego ma taką politykę, że nigdy nie będą robili realistycznych broni?
Ma to sens.
O, są jakieś rzeczy dla. Uuu, czapka. Guess, kto potrzebuje kupić czapkę, bo zgubił swoją? Ja.
Dobra, zdejmuj to.
Yes. Chociaż nie wiem, mi się ta bardziej podobała kolorystycznie.
Ale...
No ale lepsze połączenie, odłóż tą. Gdzie tą? Bóg.
A może będzie panda? Tak, piesek. Może będzie czapka ćpunka z takim... Nie ma czapek ćpunki z tamtej.
Pantami. Krzysztof, podtrzymaj. Oj, oj, oj. Tuping? Tuping, tu.
Moglibyście za to tutaj.
Przestań robić zły PR. Nie, no ta mi się podobała. Tak?
Miarę.
Co?
Ile kosztuje miarę?
40.
Cóż.
Co sądzisz?
Skyfoot. Nie no, spoko jest. Królik spoko. Kuki będzie miał kolegę.
Moja lepiej leżała.
No, twoja dobrze leżała. Ale takie czapki nie leżą tak. Musiałbyś sobie kupić full capa i go złamać znowu, żeby ci lepiej leżał. Wiesz o tym. A były te z golfem. Za jedną dychę więcej.
Dobra, kupię sobie czapkę w Wietnamie.
Może są kukibery.
Kupię na targu badziewi.
A.
O mój Boże.
Jezus Maria. Czemu ja kupiłem kapcie w Bali?
Prawda? Jakby... Krzysztof, kotki! Kotki!
Ale naszych rozmiarów nie będzie poza tym.
Teraz mój cel jest znalezienie rozmiarówki, żeby Krzysztof zrozumiał, jak wielki błąd popełnił. Te wyglądają całkiem duże, ale bezrozmiarowe są. Dobra.
44 ma rozmiar. Ale nie ma większych. Nie kuś.
I znowu copyrighty mi wrzuci tutaj. Chociaż i tak nie dostaję pieniędzy za tego YouTube'a.
Delicious buns.
Buns.
Ręcznik z osą. <laughs> Jakubie.
Tak?
To jest dla Martynki. Jest świetne.
Bardzo mała żaba, je sobie kebaba.
To nie jest żaba. To jest dinozaur.
Przez telefon gada. Ej, ej, ej. To jest taki sklep, do którego idziesz z dziewczyną
I nie bierzesz portfela.
i nie bierzesz ze sobą portfela, bo wszystko. Wszystko.
To jest jak Tiger Copenhagen, tylko ceny bardziej sinowe.
Tylko lepszy. Ale jakościowo też jest lepiej.
Ale <laughs> jakościowo jest lepiej, no.
Dobra, nie ma wyższego poziomu piętra, więc możemy jeszcze tutaj pokazać. Ale to jest jakiś make-up fashion. Ładne.
Chcesz nakładki prostujące kręgosłup, czy cokolwiek to jest?
Nie wiem, co to jest, ale nie mam pojęcia.
Jakub, te nakładki.
Lipcia.
Ile to kosztuje?
Jeden.
Kupimy sobie jakieś do Wietnamu? 10 za 15.
Wiesz.
Tylko to by się nie zmieści.
Stop. Zastanów się, co jest więcej warte. Twoja jedna koszulka, którą możesz sobie kupić w Wietnamie?
Któraś na pewno będzie dziurawa jutro. Bo Jakub, o, pokaż. Jak się dowiedział, że może mieć koszulkę golfa, ale nie ma miejsca i musiałby się pozbyć.
Małzia. To jak ten dozownik na Lego. Że możesz sobie wybrać swoje Lego tylko dla kobiet. Wow. Wow. Wymacałem już praktycznie wszystkie produkty. Czuję się spełniony. O, więcej dozowników Lego. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dobra, kończymy, bo my tutaj wszystko oddamy, wszystkie pieniądze świata. Ładną koszulę ma pan.